Stacja 12. Pan Jezus umiera na krzyżu. Z Psalmu 22. Boże, czemuś mnie, mój wieczny Boże, opuścił w mój czas ostateczny? Zwątpiony mój świat, żywot opłakany, nie ma się czego człowiek jąć stroskany. Cały dzień wołam, Boże mój, do Ciebie, a Ty próśb nie chcesz przyjąć mych do siebie. Całą noc wołam, lecz wołanie moje nieprzejednane mija ucho Twoje. Ale o Panie, Panie dobrotliwy, Tyś on mieszkaniec i stróż niewątpliwy miasta świętego, skąd na wszystkie strony brzmi głos Twej chwały niezastanowiony. Jezus umarł. Bóg umarł. To zdanie musi drażnić. To zdanie nie może zostawić nas w spokoju. I nie zostawia. Tak bardzo wielu ludzi potknęło się na tym miejscu. Przecież Bóg nie może umrzeć. Wobec czego umarł tylko człowiek. Wobec czego umarła jakaś maska, strój, przebranie, które Bóg na siebie włożył, żeby upodobnić się do nas. Przecież On, Bóg wieczny, ten, który stworzył świat, ten, który panuje nad wszystkim, nie może umrzeć na krzyżu. Więc wcielenie jest tylko udawaniem. Więc to, co się stało w Nazarecie i w Betlejem, byłoby tylko jakimś tanim przedstawieniem dla wzruszenia ludu?
Nie. Zjednoczenie jest prawdziwe. W osobie Jezusa Chrystusa. Natura ludzka i natura Boga złączyły się w miłosnym i nierozerwalnym uścisku. Dlatego możemy powiedzieć, choć czujemy, że bóstwo jest nieśmiertelne, że Bóg umarł. I niech to zdanie nami wstrząśnie, niech ta prawda nami wstrząśnie, a jednocześnie niech da nam nadzieję, bo jeśli tak jest, to znaczy, że On sam we własnej osobie zna to przejście, te drzwi, przez które wszyscy przejdziemy i że będzie na nas czekał tuż za progiem, z otwartymi ramionami. I powie: już dobrze, już po wszystkim, witaj w domu.